Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Raid dziewięćdziesiąt pięć i to jest pierwszy odcinek z nowej serii na tym kanale, która będzie dotyczyła Discorda, a dokładnie tego, jak stworzyć piękny, y, nowoczesny y, serwer y, na tym właśnie komunikatorze. Y, tutaj macie, możecie zobaczyć mój serwer Discord, który dokończam i już niedługo będzie udostępniony dla was. A, a w dzisiejszym odcinku y, zajmiemy się tworzeniem serwera takiego pokazowego do poradnika. Aby stworzyć serwer, musimy dodać serwer. Możemy rozpocząć od szablonu, ale ja zawsze tworzę swój własny. Wybieram dla mnie i dla znajomych i nazwię to poradnik. I tak wygląda początkowo ten serwer. I pierwsze co dzisiaj zrobimy, to wchodzimy w ustawienia, ustalamy rolę. Stworzymy rolę, to będzie się nazywa właściciel i ustalimy kolor na przykład taki różowy, moż-, można własny kolor dać, na przykład czerwony, ale ja zazwyczaj daję ten kolor. I teraz wyświetlamy go osobno od użytkowników online, czyli będzie po prostu się pojawiało, że właściciel będzie po prostu, jak będziecie wy mieli właściciela, to będzie się pojawiał do góry, za chwilę to poka-, przedstawię. I jako właściciele to wiadomo, że jeżeli nie chcecie, żeby y, mogli was oznaczać, to nie, w sumie nie zaznaczycie tego. Y, I teraz wchodzicie w uprawnienia i dajecie wszystko na tak, ponieważ wy jako właściciele musicie mieć możliwość robienia yy, wszystkiego. Zarządzanie wiadomościami, wątkami. Po prostu wszyściutko zaznaczycie na tak. Zapisujecie zmiany. I od razu stworzymy rolę, nie wiem, gość, albo jakbyśmy to mogli nazywać u, yy, po prostu gość. Możemy dać kolor zielony. Zapisujemy zmianę i teraz w uprawnieniach yy, i teraz yy, wyświetlę osobnie od użytkowników, będzie to ładnie wyglądało. Yy, I uprawnienia. Nie może zaznaczyć kanałami, nie może zarządzać rolami, emoji nie może. Mm.
Zarządzanie, zarządzanie serwerem też nie. Tworzenie zaproszenia może mieć, jeżeli chcecie, że inni, inne osoby też mogą zapraszać ludzi na serwer. Zmiana pseudonimu, żeby sobie zmienili pseudonim, też możemy zostawić. Zarządzanie pseudonimami innych użytkowników nie, wyrzucenie też nie, banowanie nie, nałożyć ten nie, wysyłanie wiadomości tak, w wątkach tak, tworzenie publicznych, prywatnych, wyświetlanie poglądu linków, dawanie reakcji, używanie zewnętrznych emoji. Jeżeli nie chcecie, żeby z innych serwerów mogli używać emoji, to to oznaczacie. Ja to zostawię. Zarządzanie wiadomościami przez innych członków to my nie chcemy, żeby ktoś mógł po prostu usunąć wiadomość kogoś. Wysłanie wiadomości T T S, czyli zmiana tekstu na mowę. Ja tego nie włączam. Czy mógł się połączyć, mówić, że mógł włączyć wideo, użyć aktywności głosowej, czyli pozwala na wypowiedzi na kanałach głosowych bez konieczności wykonywania żądanych dodatkowych czynności. Wyciszanie nie chcemy, przenoszenie nie, wyłączenie dźwięków członków nie, zarządzanie wydarzeniami administratora też nie dajemy. To ma em, gość. Jeszcze możemy stworzyć rolę administrator. Administrator. Dajmy mu, damy mu rolę żółtą i z uprawnieniami. Na pewno dostaje uprawnienia administratora. Ja bym na razie tak zostawił. O, i administrator gdzieś. I teraz tak. Co to jest za ta kolejność, co to ma za znaczenie? To znaczenie ma takie, że jak dodamy rolę właściciel, o, to się wyświetla osobno teraz. I jeżeli byśmy na przykład dali, jeszcze by była jakaś osoba i ona by dostała rolę administrator, to by była pod właścicielem. Jeżeli gość by był przesunięty nad administratora, to wtedy goście będą ponad administratorami. A żeby była hierarchia, to wiadomo, właściciel na samej górze, potem idzie gość, potem idzie administrator, a potem już tam goście, boty i tak dalej. Dobrze. To jest yy, pierwsza podstawowa rzecz, żebyśmy mogli zacząć tworzenie serwera. Yy, kolejna to możemy tworzyć kategorie. Czyli to będzie kategoria, na przykład stworzymy kategorię mm, strefa gości. Tworzymy tą kategorię. I teraz tutaj dodaję za pomocą utwórz kanał, tworzymy tekst i to na przykład możemy dać ogólny i możemy dodawać na przykład jeszcze yy, zdjęcia, filmy, no takie jakie chcemy kanały. E, tą kategorię usunę, żeby usunąć kategorię i to, to po prostu dusimy prawy przycisk myszy, usuń kategorię i usuń e, kanał. I jeszcze bym stworzył, mm, nie tu, tylko bym stworzył e, kategorię administracja i teraz stworzymy kanał jako prywatny i dodajemy, kto może tylko widzieć. Wiadomo, że właściciel widzi i administrator e, też będzie to widział, ponieważ wiadomo, że ma uprawnienia administratora, będzie wszystko widział. Jeżeli by były jeszcze inne role, to możemy dodać, że dana rola będzie nasza to widzieć. W sumie to wam pokażę. Czyli robimy ustawienia serwera, role, tworzenie ról. I dodamy rolę, nasza rola numer jeden. Zapisujemy zmiany. I teraz administracja, edytuj kategorię, uprawnienia. I teraz mamy dodać członków i rolę i możemy dodać jedynkę. I teraz osoby, które będą miały ym, rolę jeden, będą widziały, a nie ma wyświetlenia, nie mają kanału wyświetlania. Przepraszam. O, jedynka. Wyświetlanie kanału, zarządzanie kanałami. To ma dostęp do tej kategorii. I usuwamy dostęp i wtedy tej kategorii nie będą mieli. E, no i tutaj tworzymy na przykład wtedy mm, kanał prywatny, to tekstowy albo ogólny i gość numer jeden utwórz kanał. Że gość numer jeden będzie miał, widzimy, ma uprawnienia, może to wyświetlać, a my na razie zabierzemy mu tą, te uprawnienia stąd. I tak samo możemy, jeżeli nasza damy, że administracja będzie miała ustawienia, edytuj kategorią, uprawnienia. Jeżeli nasza zmienimy to jakąśkolwiek kategorię ustawienia i chcemy, żeby wszystkie kanały, które mają tutaj, będą miały takie same ustawienia, to wtedy robimy edytuj kanał, uprawnienia i synchronizuj teraz, nam się synchronizuje z, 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 z administracją. Tak samo strefą gości i tak dalej. Dodamy również mm, od razu kanały głosowe.
Co ja zrobiłem? Nie tutaj. Stwórz kategorię. Głosowe. I dodajemy voice, na przykład max dwa. Utwórz. I teraz, żeby maksymalnie dwie osoby mogły dołączyć tutaj, to limit użytkowników ustawiamy na dwa, zapisujemy i mogą tylko maksymalnie dwie osoby dołączyć. Ym, nagrywa się, nagrywa. I tak samo możemy zrobić na przykład max cztery, otwórz kanał i o, limit użytkowników maksymalnie można sto użytkowników dać. I tutaj trzydzieści cztery. A jeżeli chcemy, będzie, żeby było bez limitu, to po prostu nic nie robimy, wtedy może dołączać nieskończona ilość osób. Mm, to by było z tego. I na teraz bym chyba zostawił tyle. Jak na pierwszy. W następnym odcinku zajmiemy się ym, weryfikacją, regulaminem oraz dodawaniem botów, chociaż dodawanie botów możemy zrobić jeszcze w tym odcinku. Dlatego potrzebujemy zrobić tak. O. I nie wiem, bota jakiego dodamy, to przypuśćmy to będzie Carbot. Mm. Carbot. O. Żeby dodać, to musimy się zalogować. Manage. I wtedy wybieramy serwer, na którym chcemy yy, dodać tego. Kontynuujemy. Zostawiamy wszystko tak jak jest i autoryzujemy. Zaznaczamy, że nie jesteśmy, że jesteśmy człowiekiem. I no wiadomo, tam wszędzie gdzie jest żółw. Chyba tu wszędzie. Jeszcze tu są żółwie, tu, tu i tu. Weryfikujemy, jestem człowiekiem. Get start. To se yy, przeminę na razie. Ok. Yy, tego boty ogarniemy yy, w następnym odcinku, ale w ten właśnie sposób się dodaje yy, te wszystkie yy, boty. Na moim serwerze mam akurat boty, to będzie na ogólnym. Tam tak. Boomifity, Carbot do muzyki i Start It. Tam Start It. Jak to nie wiem jak to się nazywa, jak się czyta dokładnie.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale oraz zostawcie yy, jak to się nazywa, komentarz. I to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.